To do roboty.
Powodzenia.
Skupcie się!
Przycisnąć go! No jak ci idzie?
Potrzebuję więcej czasu.
Próbuję się przebić! Cel jest ranny! Trzymaj, już kończę. Przycisnąć go! Odsłonił się!
Uważaj na drony.
Głowy nisko do cholery! Mamy straty!
Już jedzie.
Przegrupować się!
Śmigłowiec!
Idę do ciebie! Nic ci nie jest.
Miałam szczęście. Tym razem. Jesteśmy bez szans. Muszę sięgnąć za Blackwalla. Nie ma innego wyjścia.
Sprzęgniemy się neuronalnie. Będę cię asekurować.
Przyda mi się proxy. Gotowe?
To nie będzie przyjemne. Podpinaj się. Somi, żyjesz? Pomogę ci. Oprzyj się o mnie. Musimy dotrzeć do pociągu.
Boli.
Wiem, Somi, ale udało ci się. Uratowałaś nas.
Słyszysz? Wi!
To Blackwall. Nie bój się. Jestem z tobą. Pomogę ci. Zaraz będziemy na płycie. O. Trzymasz się jakoś? Zastanawiam się, co będzie z Reedem, jeśli nam się uda.
Myers jest już skończony. Niewiele się zmieni. O, posłuchaj tego szumu. Mam ochotę zasnąć i już się nie obudzić.
Hej, nie zasypiaj.
Śnił mi się ostatnio Reed. Ciągle ten sam koszmar. Jak wtedy w tamtym pociągu. On umiera przeze mnie.
Może Reed ma taki sam koszmar. Też opowiadał mi tę historię.
Hmm. To znaczy, że ci ufał. Zdradziliśmy jego zaufanie.
Johnny byłby bardziej dosadny, ale ja powiem tylko, że nie ma nic gorszego niż zdradzić przyjaciela.
Żałuję, ale nie cofnę czasu. Chciałabym o tym zapomnieć.
To Myers wydała rozkaz. Byłaś tylko jej narzędziem. Somi?
Straciłam nie tylko Rita.
Co masz na myśli?
Matryca neuralna V. Można jej użyć tylko raz.
Jak to tylko raz?
To jest Ziza Blackwalla, która istnieje tylko wtedy, kiedy ewoluuje. Gdy ją uwolnię, przerwę ten cykl. Wykona mój rozkaz, ale sama się rozpadnie. Bezpowrotnie.
Od kiedy wiedziałaś, że tylko jedno z nas wyjdzie z tego żywe?
Kiedy dowiedziałam się o istnieniu Cynosure i zaczęłam badać,
Serio? Serio?
ja myślę, że niedługo umrę. Naprawdę żałuję, że nie byłam z tobą szczera. Przepraszam.
Nie musiałaś ukrywać przede mną prawdy. I tak bym ci pomógł. Somi?
Kurwa. Zaimponowała mi. Oszukała wszystkich. Myers, Hansena, Reeda. No i ciebie.
Serio?
Mówię poważnie.
Nabijasz się ze mnie?
Żeby pozostać skurwielem od początku do końca, trzeba mieć charakter. Wiem coś o tym. Dziewczyna jest tak zdeterminowana, że zasłużyła na szacunek.
Mniejsza z tym. Znowu wróciliśmy do punktu wyjścia. Ech, musimy znaleźć inny sposób, żeby się uratować.
Zawsze możesz zadzwonić do Reeda.
Zabije mnie.
Ale ty masz ego. Nic dla niego nie znaczysz. Jemu zależy tylko na jednej osobie. No dobra, miło było wpaść na chwilę, ale chyba powinieneś już ją obudzić.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Czekaj. Pomogę ci. Jeszcze trochę. Już blisko. O kurwa.
Stój.
Już, widzisz? Tylko ją położę.
Powoli. To co teraz?
Reed, ona umiera.
Trup prowadzi trupa na śmierć. Jeśli umrze, to będzie wyłącznie twoja wina.
Jasne. Bo ty i Myers nie macie z tym nic wspólnego.
Na Księżycu czekają tylko śmierć. Jak chcesz ją uratować, oddaj ją mnie.
Tam, na dachu, pozwoliłeś wydać na nią wyrok.
Hmm. Słyszeliście.
Każde słowo.
Sytuacja się zmieniła. Oddaj mi Songbird. Wciąż mogę jej pomóc.
Somi nigdy sobie nie wybaczyła, że siedem lat temu wykonała rozkaz Myers. Wiesz o tym? Z tobą będzie tak samo. Będziesz żałować do końca życia.
Teraz nie chodzi już o tę dziewczynę. Chodzi o to, żeby nie wywołała kolejnej wojny. Zabieram Songbird do Waszyngtonu. Musi odpowiedzieć za zdradę. Powiedziałem coś.
Całe życie chowasz się za sztandarem N U S A. W końcu cię z nim pochowają.
Nie rozumiesz.
Rozumiem. Lepiej niż ty. I myślę, że nie robisz tego dla Nowych Stanów, ani nawet dla Myers. Reed, ty to robisz dla siebie. Bo bez tego nie istniejesz.
Weź dorośnij wreszcie. Dawno się pogodziłem ze swoją osobistą porażką. Próbowałem pomóc Songbird, bo mi na niej zależy. Odebrała mi wszystkie argumenty. Ciebie też pogrąży. Oddaj mi ją i uratuj siebie.
Reed, nie chcę cię zabijać.
Ja ciebie też nie. Po prostu odwróć się i odejdź. Słyszysz?
Nie. Nie oddam ci Somi. Zejdź mi z drogi.
Daję ci trzy sekundy. Raz.
Nie strzelaj. Oddam ci Songbird. Mam tylko jeden warunek.
Jaki?
Chcę uratować życie. Lekarstwo miało tylko jedną dawkę. Songbird postanowiła zachować ją dla siebie.
Rozumiem. Oddasz Songbird, jeżeli ta jedna dawka będzie twoja.
Potrzebuję też kogoś, kto mnie weźmie pod skalpel. Mówiłeś, że masz kontakty w Europie.
Mam. I w Langley też. N U S A mają najlepszych specjalistów.
Zgoda. Zabierz ją. Nie pozwól mi umrzeć.
Masz moje słowo.
Obiecaj.
Tak, Somi. Zabieram cię do domu. Jest bezpiecznie, lądujcie. Nie. Zabieramy dziewczynę i to wszystko.
Hmm. Zastanawiałeś się, na co wydasz te trzydzieści srebrników?
Odezwę się.
Nie każ mi czekać za długo.
I
Zadbaj o Songbird. Jesteś jej to winien.
dla ciebie będzie lepiej, jeśli o niej zapomnisz.
Found out treasures are always lost. Pleasures and rage combined. I'm watching you. Be careful with your moves tonight. I think the time is right. I think the blood is dry. It cries for more. So what are we waiting for? Wires and chains starting to fade. It feels like a game you have to play. Lights out. Is this who you really are? Can't look into your eyes. You're twisted It's dark, so dark. We end it now. It ends right here, right now. Please tell me you brought the end. Light up the sky and fade into the night. Wires and chains starting to fade. It feels like a game you have to play. The days where it was good are gone. I'm trying to see what it was for, but I'll never know. And though it's dead, I hear the call. Wires and chains starting to fade. Feels like a game you can't escape. Wires and chains starting to fade. Feels like a game you can't escape. I found out Treasures are always lost. Pleasures are long forgotten. Who are you now?
Tak sobie myślę.
Mhm.
Nie wiem, kurwa. Teraz to mi trochę żal tej dziewczyny.
Nie myślisz o niej, tylko o sobie. Boisz się końca.
To się nazywa zdrowy egoizm. Ja chcę tylko powiedzieć, że laska miała wyjątkowego pecha w życiu.
Wiesz co? Pecha to miałem ja w Konpeki Plaza.
Oboje z Songbird chcieliście latać za blisko słońca. Jak mówi stare chińskie przysłowie, wyżej jajec nie podskoczysz.
Tylko przechodzisz?